A gdyby tak Lidl wykorzystał sto procent swojego potencjału? Sprawdzamy. Nie będziemy się kłócić, kto jest tańszy. Będziemy się, wiadomo, M Market, a tam niebiesko-żółci kontra czerwono-żółci i to ci, których dobrze znasz z twojej okolicy. Co tam ryneczek Lidla? Teraz to targowisko Lidla, a tam jak na prawdziwym targu negocjujesz cenę malinówki zamiast kasować ją jako ten tańszy pomidor. Godzinowe kolejki do kasy? To tam powstają najlepsze scenariusze na serial, paradokument, Lidl dlaczego? A w odcinku pierwszym stary kupuje dziesiąty akumulator Parkside'a, a ona by chciała w końcu jakieś kwiaty. Może te goździki z przeceny przynajmniej. Ty też nie wiesz, czy kasjerka mówi do ciebie, czy plotkuje z koleżanką na tej słuchawce? Na wejściu dostaniesz swoją, a przez nią zapytasz, czy jest jeszcze to masło na promocji i kiedy dowiozą witcheny. Linia zajęta, koniec z rozmowami, bo jest Lidl Life. Jaka marka następna? Piszcie.